Aby utworzyć nową mapę, po uruchomieniu programu Worldbuilder należy kliknąć File, New, w oknie New zmienić rozmiar mapy i kliknąć OK. Teraz trzeba utworzyć listę graczy. W tym celu należy kliknąć Edit, Edit Player List, Add Skirmish Players i OK. Następnie należy kliknąć Edit, Edit Teams, Player Civilian, Add New Team. Trzeba nazwać nową drużynę Player jeden Inherit i kliknąć OK. Należy dodać tyle drużyn, ilu graczy ma korzystać z mapy i każda kolejna musi zawierać w nazwie wyższy numer. Po utworzeniu drużyn należy zamknąć okno Team Builder, klikając OK. Aby utworzyć punkty startowe, należy kliknąć tę ikonę i w dowolnych miejscach umieścić punkty startowe. Najlepiej tak, by były w pewnej odległości od siebie. Następnie w oknie Waypoint Options trzeba przypisać punkty startowe do graczy. Maksymalna ilość punktów startowych to osiem. Do poprawnego działania mapy konieczne jest także postawienie w miejscu punktu startowego posterunku, obozu lub zamku. W tym celu trzeba otworzyć okno obiektów i w kategorii By Native Type, Civilian, Structure wybrać Expansion Flag, Camp Flag lub Castle Flag.
Po ustawieniu obiektów startowych na mapie, tak by punkt startowy znajdował się w środku, w oknie Object Properties należy zmienić nazwę obiektu na Base Flag jeden. Każdy kolejny obiekt powinien mieć większą liczbę na końcu. Następnie trzeba przypisać obiekty startowe do utworzonych wcześniej drużyn. Wykonując te czynności, przygotowałeś mapę do uruchomienia w grze.